Alleluja!
I do przodu.
Nie no, przeskoczyłem skrzynki, ja
A, jak...
Uciekam, Daniel!
Ja też...
Daniel, za tobą jest gościu, a ja spadłem do lawy!
A! Zabije mnie!
To na które teraz idziemy?
<laughs> A! Za...
Jesteś już
Na dwadzieścia dziewięć, na dwadzieścia dziewięć, widzisz?
Nie, nie widzę, czekaj.
Oczekiwanie tutaj. Tam gdzie jest ten gęba bloła i na dole.
Widzę! Jest, widzę już!
Go...
E, e. Ja się go boję, jakby co ja... Sorry, że ci mogę walnąć.
Co ty robisz?
Przypadkowo walnąć.
Dalej szybko lecimy. Nie wtrążolaj mi się tu. Ja jedno serduszko ma! <laughs>
A, szybko, gońmy go!
Jaki? Przepraszam, musiałem to zrobić. Masz to. I to. I to.
No co?
A, nic, dobra. <laughs> Czekaj, czekaj, bo... Ej, no co ty robisz? Za chwilę zginę! Chodź tutaj. Dam ci, dam ci, patrz, dam ci tu. Chodź tu na dole!
Aha, nie zauważyłem cię.
Masz to i to i to. Uuu, diaks!
Gdzie?
Tutaj mam jednego diaksa! A jak teraz zejdziemy?
Normalnie, shifcik.
<laughs> Brawo! O kurde, jaki on jest enchant, ma ten czapkę. O, ja też się boję, Wojtek. Jaki on jest koksu pro. Jezu, ja się boję!
Bardzo się boisz?
Tak. Nie myślę, że tak. Uuu, o, jak chcemy! Ja nie mogę! Nie, ale prawie! Żelazny enchant miecz! Olipka!
O kurde, już mnie bije! Jaki koksu! Ale ma... Jest enchant.
Weź tam jakiś zespolany.
Wiem. Jezus Maria, ja się boję. O kurde, ale koksu ulepszony! Nie, nie, nie! Prawie.
Zabij.
dwadzieścia żyć ma, ja to ja mam tej kurde.
Normalnie już kwadriliardowy raz to normalnie parkurem.
Już mnie zabił, nie? Kurde! <laughs> Jak mnie goni tej... O kurde, ja, ja, ja mam ślepą uliczkę. O, ja mnie złapało! Zginąłem!